W sobotę 9 stycznia siedlecki aquapark z okazji drugich urodzin przygotował wiele atrakcji. Od godzin porannych można było poćwiczyć aquaerobik i aquabiking. Dla dzieci przygotowano zajęcia z nurkowania. Wieczorem natomiast odbył się maraton pływacki. W kategoriach do lat 12 i młodzieży od 13 do 16 lat wygrał klub Barakuda z Mińska Mazowieckiego. Zwycięska sztafeta dzieci pokonała w ciągu godziny dystans 3850 metrów. Tytuł maratończyka obronił Wiesław Bar z Warszawy, wyrównując swój ubiegłoroczny rekord 8050 metrów. Drugie miejsce zajął Radosław Czartoryjski z Siedlec z dystansem 7900 metrów, a trzecie Przemek Wielicki, dystans 7700 metrów.